Godzina siódma trzydzieści, cała ekipa dzisiaj też jest w szklarni w sobotę. Musimy rozpocząć likwidację. W tej chwili co? Wszyscy obcinamy planty przy doniczkach. Jaka ściemniająca robota. Później będą te planty ściągnięte z haków. No i cięte u góry. Do dwunastej trzydzieści tu leci, nie wiadomo kiedy. U nas plandeki są teraz rozkładane. Tutaj widzicie? Pod półkami. Później te planty będą wrzucane na te plandeki i razem z nimi będą wyciągane na zewnątrz przez maszynę. Zimno jest w ogóle w szklarni teraz na razie, już ogrzewanie wyłączone. Z nosa leci. W ogóle sekator jakiś beznadziejny, słabo, słabo, słaba sprężyna jest, słabo odbije. Ech, nie ma dojścia. A to było nagranie wykonane poprzez moją jamę ustną, która się rozglądałem za tą kamerą jeszcze w necie. I coraz bliższy jestem tego, żeby ją naprawdę kupić. Tylko nie wiem, jak to zorganizować, bo nie mogę jej nigdzie znaleźć porządnie. Takiej, wiecie, strony holenderskiej, już o tym wspominałem, ale dotarłem do y, strony producenta, tym, że tam jest, to jest strona kanadyjska. W ogóle w Kanadzie, w Kanadzie mają swoją siedzibę. I właśnie nie wiem, jak to zorganizować, bo tam jest podana cena w dolarach kanadyjskich. No wiadomo, że ja będę chciał, jeżeli już, zapłacić w euro. Ja będę musiał się z nimi skontaktować mailowo jakoś i podpytać się, jak to zorganizować. I nie wiem, może już w przyszłym roku kupię na styczeń. Moje pieniądze na to są. A jak się na coś napalę, to kurde koniec. Moje myślenie jest w tej chwili skierowane właśnie na tą yy, kamerę.
Robiło się już pół do, w pół do dziewiątej. Jest widniej, to idzie to trochę szybciej. Dzisiaj bez czołówki pracuję, bo kurde, oddałem jakiej Rumunce, ona bez lampki zaczęła pracę, to jej oddałem swoją, muszę ten swój halogen przynieść następnym razem. Chociaż myślę, że, że w poniedziałek nie będzie mi potrzebny. Tu dwóch Rumunów ściąga właśnie, trzech, sorry, ściągają planty z haków. Też te, kiedyś to narobiłem w tym syfie. Teraz jesteśmy, o, a tam jedzie kolega wózkiem i właśnie te maty rozkłada. Słychać wyraźnie. A, praca jest, tak jak mówiłem, praca jest cały czas tutaj. W tej chwili, nie, no do końca roku. Ja będę miał pracę do końca roku, dzień w dzień. Nie będę miał dnia wolnego. Coś takiego, że o, dzisiaj nie przychodź. Jutro nie przychodź, bo nie ma roboty. Później będziemy cię stołów, ach, co, aż do grudnia, aż do świąt. Non stop w szklarni. Chociaż może, kurde, aha, bo tam Jozio się pytał o folię, która jest, którą było widać w wczoraj, wczorajszym filmiku w szklarni małej. Ta folia, ona jest normalnie zrolowana przez cały sezon, ten letni. No jest teraz rozciągnięta tak prowizorycznie, tylko po to, żeby zatrzymać ten gaz, który podpędza nam pomidory, nie? A już dzisiaj tam chłopak ją roluje i będzie niedługo wywieziona. Ja już dzisiaj nie będę ciął tych no, plantów sekatorem, tylko idę ściągać planty z haków, czyli się trochę rozgrzeję w tej chwili. Dobra, na razie.